Siema widzowie. W dzisiejszym odcinku drugi odcinek z Pucharu Świata. Jeden skok oddałem, był naprawdę fatalny, ale teraz Stefan Laje. Zawsze będę jeden skok oddawał, jakby co, przed nagrywkami. Tak dla testów, czy jest dobre, że... Bo zawsze chcę, żeby były w odcinku dobre warunki. I to właśnie z tego powodu zawsze były... Przez te dwa odcinki na razie w Engelbergu skakałem przed. Żeby zobaczyć, żeby po prostu większa była ekscytacja, żeby te warunki były lepsze, żeby były dużo dalsze loty. Oj, drodzy, zdecydowanie za wcześnie się wybił Daniel Tschofenig. Dość krótko, dość krótko. Ale jest i tak drugi, bo no na razie skoków zbyt dalekich, przez te cztery skoki raczej nie było żadnego takiego naprawdę dobrego. No ale Ziga Jelo się teraz popisuje najdalszym, no nie najdalszym, ale najlepszym lotem dzisiaj. Fatih Ardaycioglu. Raczej to nie jest zaskoczenie, że jest tak nisko. No, teraz też nie będzie najwyżej. Giovanni Bresadola. Zobaczymy. Może Włoch skoczy troszeczkę dalej. No, nie troszeczkę, a zdecydowanie dalej skoczył. No 4 metry, no to jak na dużą skocznię, to nazwałbym to aż. Jan Her, jak skoczy Janek. O, zdecydowanie za późno zmieniłem. Na F2, ale skok na pozycję trzecią. I nie jest to dalszy niż Stefana Majem. A pierwszy z trzech Japończyków, Naoki Nakamura. O, bardzo dobry skok Japończyka. Choć jest piąty to w sumie, to jest nawet za połową. Dobra, nie był to bardzo dobry. Mackenzie Boyd Klaus, jedyny Kanadyjczyk, skaczący wysoko i tak samo sobie teraz poleciał najdalszy skok, no ale niestety było krzywe wybicie, co chyba właśnie mu najbardziej przeszkodziło. Peter Prevc. I będzie na siódmej dopiero pozycji Eric Benshaw. Oczywiście jedyny z Amerykaninów.
Ja w ogóle, że nie ma Anglików w żadnych skokach. I bardzo dobry skok. Choć szósty, no dobra, powiedzmy, że bardzo dobry jak na niego. Stefan Kraft wczoraj w odcinku bardzo dobry występ Austriaka i dlatego się tak mocno podniósł w klasyfikacji, a teraz taki przeciętny ten skok. Jak oglądaliście poprzedni odcinek z Engelbergu, to mogliście się dowiedzieć oczywiście, że Karl Geiger, który był przed liderem... Dobra, zaspoileruję wam. Karl Geiger jest obecnie liderem i był liderem przed... Jak nie chcecie dostać spoilera, to pomieńcie. Dobra, no to Karl Geiger jest teraz liderem, był przed tym konkursem liderem. Przed poprzednim konkursem był liderem i tamten konkurs wygrał a Artti Aigro stanął na podium. I Artti Aigro jest drugi. O, dość krótko Peter Prevc. Bardzo krótko. O, jakiś kabel. Robert Johansson. Chyba drugi z Norwegów dopiero. Wysoko leci, ale krótko. Wysoko, ale dopiero 16. Konstantin Schmidt. Uj, to też będzie dość krótki skok. A jednak bardzo daleko. A tu się tak wydawało krótko, tak nisko leciał jakoś. A to się okazał najlepszy, najdalszy skok dzisiejszego dnia. Ale teraz pierwszy z Polaków, Olek Zniszczoł. Kiepsko, kiepski bardzo skok. Jest 16, jest bardzo zagrożony. I teraz Manuel Fettner. Jakby ktoś oglądał narciarstwo alpejskie, nie Manuel Feller, który był w pierwszym przejeździe dzisiaj Mistrzostwa Świata. Pierwszy. No, a później już było dużo gorzej, no ale teraz właśnie też słabo. Andreas Wellinger. O, chyba będzie daleko, jest daleko. Kolejny Niemiec, który leci bardzo daleko dzisiaj. No, Niemcy, fantastyczna dyspozycja, bardzo dalekie, ładne loty. Daniel Wasiliew, Kazak. Mogę dać sobie Rżana, ale no teraz już nie, kiedy jestem. No nie w połowie, ale tak trochę prawie w połowie. Ósmy za Lindvikiem. Yuki Sato. 23 numer startowy.
O, wygląda skok bardzo dobrze i tak samo jest na samym końcu trzeci. Na razie pierwszy Jewhen Marusiak przed Konstantinem Schmidem. Lovro Kos. Ja się trochę wcześniej teraz tam. Oj, nie będzie dzisiaj chyba drugiej serii dla Słoweńca, a może chyba jednak będzie. Chyba, nie, będzie na pewno. Będzie na pewno dzisiaj druga seria dla Słoweńca. Granerud. Leci wysoko. I chyba powraca stary Granerud. Trzecia pozycja. Ostatnio chyba był gdzieś tak 15, więc w sumie... Znaczy, nie jest w sumie stary Granerud, ale obecny Granerud w sumie wraca. Bo bardzo dobry skok, ale Władimir Zografski teraz skacze dalej, zdecydowanie dalej. No, tyle samo jednak. Ale jest zdecydowanie za Granerudem. Drugi z Polaków Kamil Stoch. Bardzo brakuje mu kilku punktów do najlepszej dziesiątki Pucharu Świata. Znakomity skok Kamila Stocha. Jest pierwszy przed Jewhenem Marusiakiem. Gregor Deschwanden. No, zaraz zmienimy tak wcześniej, będziemy zmieniać. I jedyny z reprezentantów Szwajcarii skacze dość przeciętnie, bo jest 15. Dawid Kubacki. Zobaczymy, czy... Nie, bo jeszcze jest Paweł Wąsek i Piotrek Żyła, to... Nie, ostatnio słabo w Engelbergu. Ale teraz dużo lepiej. Chociaż dopiero na 12 pozycji niestety. Johan Andre Forfang, chyba przedostatni z Norwegów. Bardzo wcześnie się wybił z progu. To na pewno nie będzie daleki skok. I upada, czyli będzie w drugiej serii. Ale oczywiście raczej skończy dzisiejszy konkurs na pozycji 31. Paweł Wąsek. Leci bardzo wysoko nad zeskokiem i podobnie jak Kamil Stoch daleko. Ale jest niestety czwarty ex aequo z Yukią Satą i Granerudem. Więc no bardzo tam dużo osób w jednym miejscu. Na jednej pozycji, na czwartej. Będzie dużo osób, które się będzie właśnie czaić po podium dzisiaj. I Daniel Andre Tande, no bardzo krótko. 25. Chyba będzie w drugiej serii. Przedostatni z Polaków Piotr Żyła. Czym od razu już zamieniam nawet dwa jakieś takie... Odrósł! Bardzo dobry skok. O, jest niestety 15. To... Ja nie myślałem, no to już ostatni z Polaków jednak. A który jest Paweł Wąsek? A, no tam przecież Paweł jest czwarty. Został już Eisenbichler, Kobayashi, Zajc, Aigro oraz Geiger. I teraz przedostatni z Niemców. No, mieli reprezentanci Niemiec 1-2 w klasyfikacji generalnej, ale już nie mają, Markus Eisenbichler spadł.
No ale widać, że chce to odrobić, bo wskakuje na pierwszą pozycję, 90 przed Kamila Stocha i skacze najdalej na razie w tym konkursie dzisiaj 137,5 metra. Ryo Kobayashi. No i zobaczymy. Dość ładny skok, ale mogło być lepiej. Choć czwarty to jest na egzekwo z Konstantinem Schmidem. No, już myślałem, że to będzie czwarta osoba na czwartej, w sumie teraz już na szóstej pozycji. Jak będzie czwarta osoba tam, gdzie Paweł Wąsek gra Nordisato. A teraz Niemiec bardzo słabo skacze. Dopiero 32! Nie ma dzisiaj Słoweńca w drugiej serii. Zobaczymy na skok Artiego Aigro. No nie wygląda ten skok najlepiej. A jednak fantastycznie! Uhuhu. Jest pierwszy znakomity skok Estończyka. Więc no jest szansa na wyprzedzenie Karla Geigera w klasyfikacji, ale zobaczymy, jak właśnie teraz ten Niemiec skoczy. Nie odpala petardy, nie robi dobrego skoku, 19 dopiero. No, 30 skoczków jednak. No, Daniel Andre Tande ze szczęściem, jako ostatni skoczek się dostał. Zobaczymy, Daniel Andre Tande właśnie teraz na naszych ekranach. Jest ponad 10 punktów różnicy tylko między Artim Aigro. Więc to jest bardzo mało. Daniel Andre Tande, znakomity skok. 138 metrów. Z przytupem rozpoczyna tą drugą serię. Roman Koudelka. Nie będzie go łatwo przeskoczyć. No i chyba gorszy skok. A nie, jednak nie wiem, bo myślę, że Hejbok skoczył dużo krócej. Lovro Kos. Ten wiatr niestety teraz tak trochę bardziej w bok nawet jest. Wieje. Lovro Kos nie będzie przed Danielem Andre Tande. Daniel Tschofenig. Zobaczymy. Na pewno wiemy, że po tym skoku pierwszy będzie Daniel, ale zobaczymy, który Daniel. Chyba Daniel Andre Tande dalej się utrzyma. No właśnie, jest już to bardzo duży plus, bardzo dużo już pozycji zyskał Daniel Andre Tande dzięki temu świetnemu skoku, pierwszemu skokowi drugiej serii. Ale Peter Prevc skacze prawdziwą petardę. Rekord skoczni 139,5 metra. No przynajmniej rekord skoczni, patrząc na dzisiaj i wczoraj. Stefan Kraft. Uj, bardzo wcześnie się tutaj wybił. To nie było dobre. To nie było dobre wybicie. I jest to krótki skok. I jest na piątej, trzeciej pozycji. Naoki Nakamura.
Zobaczymy, bardzo trudno oczywiście będzie teraz Petera Prevca przegonić, a Naoki Nakamura no nie daje rady. Trzeci. Eric Belshaw. Zobaczymy, jak ten skok będzie wyglądał Amerykanina. Może powalczy dzisiaj nawet o top 20. To byłby dość dobry wynik. I chyba będzie dzisiaj top 20, teraz znakomity skok 139 metrów. I jest przed Peterem Prevcem. Gregor Deschwanden, jedyny właśnie ze Szwajcarii, jedyny z reprezentacji gospodarzy, ale ten skok, no nie wiem, czy będzie lepszy niż w pierwszej serii. No lepszy, ale jest to spadek na dopiero trzecią pozycję. Giovanni Bresadola. O, to czuję, że może być dość daleki skok, ale chyba jednak nie, no właśnie. Szósty Jan Hörl. <clears throat> Zobaczymy, czy będzie w top 20, czy będzie w drugiej dziesiątce dzisiaj. No chyba nie, bo jest dopiero szósty. I teraz Karl Geiger, lider klasyfikacji generalnej w Pucharze Świata. Który nie skacze teraz najlepiej. Piąty! Jest piąty! Artti Aigro będzie miał po tym... Zobaczymy. Ten finałowy skok będzie, Artiego Aigro będzie miał bardzo duże znaczenie. Będzie miał Artti Aigro bardzo dużą szansę na końcu, żeby zostać liderem przed turniejem czterech skoczni, który no chyba w przyszłym tygodniu, tak mi się wydaje. Może w tydzień będzie jeszcze jakiś film. To jest możliwe. Oj, Dawidzie, Dawidzie! To nie jest daleki skok. Piąty. Marius Lindvik. Zobaczymy, jak skoczy Norweg. Uuu, popełnia bardzo duży błąd. I krótki skok.
Tylko.
I zobaczymy. Stefan Leyhe, bardzo dobry skok w pierwszej serii Niemca. No i taki sobie skok, choć jest no trzeci za Peterem Prevcem. Mackenzie Boyd Klaus.
Uj, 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 uj. Kanadyjczyk jeszcze upada. Fatalny błąd. Nie wiem, czy on chyba prawie żadnych, on chyba niecałe 50 punktów zdobył w tym skoku. Władimir Zografski, mam nadzieję, że skoczy dużo lepiej pasywnie i to jest też bardzo krótki skok. No, Erik Belshaw już zyskuje dużo, Karl Geiger jakby co, na pozycji dziewiątej, więc chyba jednak nie straci aż tyle. Ale jak Arti Agro by wygrał dzisiejszy konkurs, to by miał szansę chyba być liderem przed TCS-em. Ziga Jelar, Żyga Jelar, jak ja to czasami mówię, ale Ziga Jelar. Najlepsza dziesiątka już i chyba raczej Ziga Jelar nie znajdzie się w niej, choć zawsze jak skoczą inni skoczkowie. Yuki Sato, teraz właśnie Granerud, Wąsek i Sato, który teraz skacze. Będą teraz skakać z tej siódmej pozycji. Jest pierwszy, bo tak kucnął. I nie byłem pewien, czy na pewno będzie na pierwszej. Halvor Egner Granerud ma bardzo sprzyjające warunki. I wykorzystuje znakomicie z tych warunków. Norweg jest teraz na pozycji pierwszej. I Paweł Wąsek. Ten skok będzie miał dość duże znaczenie. Jest Paweł wysoko w klasyfikacji generalnej. Paweł Wąsek, czy będzie na pierwszej pozycji? Jest niestety drugi, ale 1/10 przed Yukią Satą, więc tutaj jest akurat szczęście. Konstantin Schmidt będzie za Granerudem, w ogóle będzie daleko. Dopiero dziewiątym. Karl Geiger na 15 pozycji, więc raczej zakończy dzisiaj na 20. Ryoyu Kobayashi. On też jest dużym rywalem, ale to nie będzie skok jego życia, to będzie raczej jeden z jego najgorszych skoków. Choć no 133,5 jest dopiero 11 ex aequo z Piotrem Żyłą. Jewhen Marusiak, czy będzie pierwszy podium? Chyba w historii Ukrainy. Niestety nie będzie dzisiaj podium dla Ukrainy. Jest szósty. Kamil Stoch. Prośmy, żeby Kamil zdobył dzisiaj podium. Leci ładnie. A nie wiem, czy wystarczająco. Jest drugi za Granerudem. Czyli na pewno Granerud będzie miał dzisiaj podium, ale nie wiadomo, czy Kamil Stoch również.
Markus Eisenbichler, uj, czuję, że to może być skok po pierwszą pozycję. I chyba tak będzie. A jednak szósty dopiero. Artti Aigro, wicelider Pucharu Świata. Jak skoczy Estończyk. Spóźnione wyjście z progu. Granerud wygrywa dzisiaj. Ląduje na 6, ale jest 27. za Karlem Geigerem. Kompletna zmiana praktycznie. Pierwszy Geiger, no to się akurat dalej trzyma. Drugi Paweł Wąsek, trzeci Eisenbichler, czwarty Granerud bardzo podskoczył. A Polacy, drugi Wąsek, piąty Stoch, siódmy Żyła, 12. Kubacki i 24. Zniszczą. Na ostatniej pozycji jest Michal Hauböck. A jak? No, Austriacy bardzo słabo, no, co do Austriaków to... No, tragedia, 22. Fettner. Tragedia po prostu. Ale ja w sumie już się mogę z wami pożegnać. Widzimy się w następnym odcinku. No raczej chyba mnie nie będziecie słyszeć, ale no powinniście, no, przynajmniej pooglądacie, więc pa.